Którzy można, można interpretować jako niespokojne, ale są to komendy bardzo energetyzujące. Jego zadaniem jest głównie zmobilizować i przekazać zawodnikowi e, właściwe informacje i zmobilizowanie go do walki.
Piąta runda przed nami. Robert Nowak, czarne spodnie, w niebieskich pretendent Francuz Frederic Ficet.
Za chwilę pójdzie na pewno mocne kopnięcie na tułów.
Te kopnięcia to również jest sposób odwracania uwagi. To jest ściągnięcie rąk Francuza troszeczkę niżej, aby mógł wejść właśnie taki prosty jak przed chwilą.
No w tej chwili Robert chyba troszeczkę odpoczywa. Walczy.
Pamiętajmy, walka jest przewidziana jako pojedynek dwunastorundowy. To jest dwadzieścia cztery minuty wyczerpującego pojedynku, wyczerpującej walki, a więc ci zawodnicy najbardziej doświadczeni, oni wiedzą, kiedy sobie troszeczkę odpocząć. No ale jak tak ma wyglądać odpoczynek Roberta, to jak będzie wyglądała praca?
Już widać, że Robert poczuł krew znowu. Bardzo mocne kopnięcie. Jego kopnięcia może nie są, e, nie są aż tak widowiskowe, ale są skuteczne. One wchodzą cały czas w tempo, cały czas mają jakiś cel. Przynajmniej wstrzymują atak, atak Francuza, spychają go do lin, gdzie Robert się czuje bardzo dobrze.
I co jest jeszcze ważne u Roberta Nowaka, to jest przede wszystkim jego absolutnie zimna krew. Widzą Państwo, że tu nie ma jakiegoś amoku, doskoczenia do rywala, próby znokautowania go za wszelką cenę, nie. On na zimno, ze spojrzeniem wbitym w ciało rywala, wybiera akcję, która jest najbardziej efektywna.
Ale wybiera tę akcję bardzo szybko, ponieważ on na dobrą sprawę nie daje momentu wytchnienia swojemu przeciwnikowi. Cały czas widzimy techniki. Jeżeli po prostu nic się nie dzieje, to przynajmniej ten lewy lekki spada na głowę. Ponowienie prawym, podbródek, przejście. Będzie tak przejście na lewą stronę za chwilę. Tak, lewy, lewy sierp. Cały czas jest ponowienie ataku. Jeżeli widzi otwierającego, otwierającą się możliwość ataku, cały czas tą, tą możliwość wykorzystuje.